Gabriela Goryczka, Mój list do ciebie. Rozdział siódmy. Nikt nie będzie mi mówił, co mam robić. Nie będzie mną rządzić. Ale z drugiej strony, skąd mam wiedzieć, co mam robić? A skąd ludzie wiedzą, co mają robić? Kto im to mówi? Inni ludzie. A tym innym ludziom kto powiedział? Kto powiedział mojemu dziadkowi, żeby pojechał na wojnę? Kto powiedział babci Anieli, żeby została z matką i nie szła do klasztoru? Kto powiedział dziadkowi Prawikowskiemu, żeby zdradzał babcię? Kto kazał Irenie wyjść za Stefana, a Stefanowi zastrzelić żonę? Kto powiedział Izie, że życie polega na rozpamiętywaniu śmierci? Kto im kazał tak żyć? Kto im to wmówił? I czy mi też ten ktoś będzie wmawiał takie głupoty? Czy nie lepiej z tym skończyć? Porządnie się zbuntować i mieć własne przekonania? Ale oni ci zawsze powtarzali. To się wgrało, zapamiętało i trudno to teraz odpamiętać. Kazali być posłusznym, bo to fundament twojego istnienia. Własne zdanie nie prowadzi do niczego dobrego. Trzeba robić tak, jak mówią ci autorytety. Własne zdanie autorytetu jest dla ciebie ważniejsze niż twoje własne. Czy bycie lekarzem, rodzicem lub profesorem sprawia, że słowa są ważniejsze i zyskują nieomylność? Przecież to jest nielogiczne, niekonsekwentne. Przecież swoim dzieciom narzuca się własne zdanie. Ale skąd je wziąć, skoro masz tylko zdanie przekazane ci przez poprzednie pokolenia? Żyjąc w tej paranoi, nie można dojść do niczego innego, jak tylko do granic ludzkiej głupoty. Zrzucanie ciężaru rodowych przekonań jest jak walka z rozwścieczonym bykiem. Serce ci mówi, że to jest fascynujące i przyniesie ci chwałę, ale rozum chwyta za fraki i wrzeszczy: bracie, nie rób tego, chcesz zginąć? W dodatku, będąc już na arenie, orientujesz się, że jesteś ubrany cały na czerwono, więc nie ma szans, żeby rozjuszone zwierzę cię nie zauważyło. Nie ma odwrotu, walczysz lub giniesz. Polecam walczyć, bo w przeciwnym razie zostaje ci tylko wracanie do starych, ucieranych w domu razem z ciastem schematów, a to zaprowadzi cię jedynie na śmierć. Jednak jestem wdzięczna mojej rodzinie za wszystko, czego mnie nauczyła. Gdyby nie dziadek Kamyszek, nie doświadczyłabym na własnej skórze, jak wiele zła wyrządziła wszystkim wojna. Gdyby nie babcia Anielcia, nie miałabym pojęcia, że rezygnowanie ze swych marzeń może mieć tak ogromne skutki dla otoczenia. Gdyby nie Madzia, którą znam tylko z niewielkiego pomnika, nie wiedziałabym, że nie wychodzi się za mąż z rozsądku. Nie nauczyłabym się, że ojciec w domu jest ważny, gdyby nie jego boleśnie odczuwalny brak w życiu Klaudii i Grzesia.
Mogłabym się nigdy nie dowiedzieć, jak smakuje i panoszy się zdrada, a tej o wiele za dużych porcji dali mi skosztować moi szanowni dziadkowie, wujkowie i ciocie. Napoili mnie również zabójstwem, przy którym emocjonalne szantaże, przemoc fizyczna, agresja, wyzwiska i manipulacja wypadają blado i znajdują usprawiedliwienie. Dziękuję mojej drogiej rodzinie za wszystkie tragedie, które mi namalowała, poświęcając często swoją krew, żebym mogła podziwiać ich wspaniałość na ścianach własnego domu. To bardzo ułatwiło mi życie, bo nie musiałam szukać ich po obcych i kosztownych galeriach. Dziękuję za wszystkie lekcje z nich płynące oraz za moją traumę, która pozwoliła mi stać się dokładnie tym, kim jestem dziś. Nie, nie byłoby ani mnie, ani tej opowiastki, gdyby nie poświęcenie moich przodków. I piszę to całkiem szczerze, wybaczając w pierwszej kolejności sobie za to, że tego wcześniej nie dostrzegałam, a w następnej dzieciom z mojego pokolenia, że nie bawiliśmy się spokojnie i bez lęków. Potem rodzicom, wujkom i ciotkom, bo już rozumiem, jakie to trudne być dorosłym. Dziadkom i babciom, bo to niełatwe nosić taką odpowiedzialność. I pradziadkom, łącząc się w ich bezwolności. Przykro mi, że nie mogą niczego już zmienić. Nie mogę przepisać tej historii, ale wierzę, że zaakceptują swoją sytuację, gdziekolwiek są w tym momencie. Przepraszam, że musieli na to czekać tak wiele pokoleń, ale zrobiłam i jeszcze zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nasza wiekowa trauma zakończyła się tu i teraz. Nie odziedziczą jej po mnie moje dzieci, taki powzięłam zamiar. Nie chcę, by zasmakowały życia ze zbyt wielkim do uniesienia dla nich bagażem. Dostaną dokładnie tyle, ile będą potrafiły unieść. A jedyne, co może nam ku przestrodze pozostać po przodkach, to delikatna goryczka. Zapraszam do wysłuchania rozdziału ósmego.